Już jutro gala Survivor Series Wargames i szczerze, naprawdę nie mogę się jej doczekać. Zanim przejdziemy do predykcji, które oczywiście przedstawię wam w dzisiejszym odcinku, mam dla was pewną informację. Na dole w opisie pod tym filmem znajduje się link do grupy na Facebooku, grupy WrestleOne, którą postanowiłem przywrócić. A dokładnie rzecz biorąc, przywróciłem moją starą grupę na Facebooku sprzed kilku lat, nazywając ją właśnie grupą WrestleOne. Znajduje się tam również post dyskusyjny dotyczący gali Survivor Series, także zapraszam was tam serdecznie. Subskrybujcie oczywiście kanał, aby ze wszystkim być na bieżąco. Jutro na kanale pojawi się film specjalny, w którym przedstawię wam 10 najlepszych momentów gali Survivor Series według mnie. Zadbałem o to, żebyście mieli content każdego dnia, bo kiedy wy oglądacie te filmy, to ja jestem w zasadzie na Malcie. Ale spokojnie, jak tylko wrócę, dostaniecie ode mnie materiał z omówieniem gali, a może odpalimy nawet live streama, więc śledźcie uważnie grupę na Facebooku oraz kanał WrestleOne. AJ Styles kontra Finn Balor. Tą walkę zobaczymy na pewno podczas gali Survivor Series Wargames. Początkowo mówiono tutaj o tym, że to właśnie OC może zawalczyć z Judgment Day właśnie w Wargames meczu. Finalnie tej walki nie dostajemy i dostaniemy walkę Finna Balora z AJ Stylesem. Czyli można powiedzieć, że będzie to walka rewanżowa z 2016 roku, o ile się nie mylę. Kiedy to właśnie Demon Finn Balor zawalczył z AJ Stylesem. Jedno jest pewne, ta dwójka dostarczy nam wielu, wielu, wielu emocji w ringu, ponieważ po pierwsze czują między sobą chemię, po drugie ich umiejętności chyba nie trzeba przedstawiać. Nieuniknione jest również to, że na pewno w jakiś sposób zamieszają się w ten pojedynek zarówno OC, jak i Judgment Day. Pytanie tylko, jak bardzo, i mam nadzieję, szczerze mówiąc, że nie aż tak bardzo, bo jestem spokojny o to, że ta dwójka dostarcza naprawdę wielu, wielu emocji, zarówno tych ringowych, jak i tych, nazwijmy to, storyline'owych. Kto w tym momencie natomiast potrzebuje bardziej zwycięstwa? Szczerze mówiąc, mam wrażenie, że ani jeden, ani drugi nie ucierpi, jeżeli powiemy o ich potencjalnej porażce. Mimo jednak wszystko chyba jestem bardziej przychylny ku temu, aby powiedzieć, że zwycięzcą tego pojedynku będzie AJ Styles, aby jeszcze bardziej po powrocie Gallowsa Andersona oraz zaangażowaniu Mii, a w zasadzie już Michin, bo tak w sumie ją nazwali ostatnio, myślę, że to właśnie AJ Styles oraz jego grupa potrzebuje w tym momencie zwycięstwa. Prawda jest taka, że Judgment Day prędzej czy później się rozpadną. Być może Rhea Ripley, która również jest w Judgment Day, po gali Survivor Series obierze drogę właśnie po mistrzostwo i być może dostanie walkę o główny tytuł na WrestleMania. Nie wróżę długiej przyszłości dla Judgment Day, dlatego też w tym miejscu stawiam na zwycięstwo AJ Stylesa. Na kanale dostępna jest opcja wspierania, więc jeżeli chcielibyście wesprzeć projekt WrestleOne oraz uzyskać specjalne plakietki, a także rzeczy przygotowane dla wspierających, to właśnie do tego Was zapraszam i z góry dziękuję. Triple Threat Match o tytuł United States pomiędzy Sethem Rollinsem, Bobbym Lashleyem a Austinem Theorym. Na początku jedynie wspomnę, że myślałem, iż w ten pojedynek zostanie zaangażowany jeszcze Mustafa Ali, ale chyba wszyscy dobrze wiemy, jak sytuacja z Alim wygląda. Widocznie federacja uznała, że jego osoba nie jest aż tak przykuwająca uwagę, aby po prostu wrzucać go jeszcze właśnie w ten pojedynek. I jeżeli mam być z wami totalnie szczery, to według mnie ta walka zapowiada się na jedną z lepszych walk całego tego wieczoru. W jednym ringu zobaczymy Setha Rollinsa, który jest po prostu genialnie prowadzony i jest genialnym mistrzem. Swoją drogą to właśnie z jego inicjatywy powstał ten Triple Threat Match. To też zresztą on ogłosił go na ostatniej gali Monday Night Raw. Obok Setha Rollinsa mamy Bobby'ego Lashleya, który chce zemsty. Chce zemsty po walce z Brockiem Lesnarem, chce odzyskać swoje złoto, które w sumie stracił właśnie na rzecz Rollinsa. No i Austin Theory, odmieniony Austin Theory, ten, którego po prostu ogląda się przyjemnie. I gdy tylko zobaczyłem zestawienie tej trójki ze sobą w walce na Survivor Series, od razu byłem pewny rezultatu tej walki. Wierzcie mi lub nie, ale ta walka zakończy się zwycięstwem Setha Rollinsa tylko i wyłącznie dlatego, aby jeszcze podbudować go jako mistrza. Natomiast na jednej z kolejnych gal, być może tygodniówek albo na gali Royal Rumble, ten tytuł straci właśnie na rzecz Austina Theory'ego. Osobiście stawiam na to, że to Austin Theory wejdzie z mistrzostwem United States na WrestleMania 39 i tam zawalczy z Johnem Ceną, ale nie o tym teraz. Myślę osobiście, że w tej walce zwycięży Seth Rollins, aby jeszcze być mistrzem i podbudować swoją osobę do potencjalnej walki, powiedzmy, z Codym Rhodesem. Natomiast największym pośladowanym moim zdaniem w tym pojedynku będzie Bobby Lashley, który pewnie zostanie odliczony przez Rollinsa. Być może wy macie inny scenariusz na tę walkę, więc oczywiście jestem ciekawy waszego zdania. Dajcie znać w komentarzach pod tym filmem. Starcie o tytuł mistrzowski kobiet SmackDown, Ronda Rousey kontra Shotzi. I powiedzmy sobie wprost, czy ktoś choć trochę wierzy w to, że Shotzi może pokonać Rousey? Wydaje mi się, że w tym pojedynku jakby Shotzi nie ma żadnych szans z Rousey i raczej będzie to walka do jednej bramki. I tutaj raczej spodziewałbym się jakiegoś powrotu i rozpoczęcia kolejnej rywalizacji dla Rousey. Kto wie, być może Charlotte Flair. Przechodzimy do kolejnej walki i będzie to pierwszy z dwóch WarGames meczy, który zobaczymy podczas gali Survivor Series. Bayley, Dakota Kai, Iyo Sky, Nikki Cross oraz Rhea Ripley w starciu przeciwko drużyny Bianki Belair, gdzie w skład wchodzi właśnie Bianca Belair, Alexa Bliss, Asuka, Michin oraz pewna jedna nieznana tajemnicza piąta zawodniczka. Być może tego, kto będzie piątą zawodniczką, dowiemy się podczas dzisiejszej gali SmackDown. Tak samo możemy się dowiedzieć pewnych innych zestawień, które jeszcze zostaną wrzucone w kartę, ale o tym poinformuję Was na grupie na Facebooku oraz na karcie społeczności, więc śledźcie uważnie. I powiedzmy sobie w tym momencie szczerze, czy drużyna face'owa w tym przypadku potrzebuje zwycięstwa? Ja na tę walkę mam jeden scenariusz, mianowicie totalna dominacja Rhea Ripley. Być może tą piątą powracającą zawodniczką, nieznaną zawodniczką będzie właśnie Becky Lynch, o tym się bardzo mocno spekuluje. Faktycznie, może się to sprawdzić i ja mam wtedy jeden scenariusz. Rhea Ripley prezentuje się najlepiej w swojej drużynie. Rhea Ripley doprowadza swoją drużynę do zwycięstwa, odliczając właśnie tą powracającą, nieznaną zawodniczkę. W tym przypadku stawiajmy na Becky Lynch. Podbudujmy osobę Rhea Ripley jeszcze bardziej. Po ostatniej gali Monday Night Raw, co też w sumie mówiłem w odcinku omawiającym tą tygodniówkę, naprawdę byłem zadowolony z jej postaci i szczerze mówiąc, walka, którą dała z Asuką, była wyśmienita. I jak bardzo nie jestem za kobiecym wrestlingiem, tak naprawdę jestem teraz za tym, aby Rhea Ripley poszła na sam szczyt i została wkrótce mistrzynią. Mam nadzieję, że Triple H ma plan na Rhea Ripley i mam nadzieję, że fajnie zostanie to również pociągnięte w samym WarGames meczu. Na pewno cały WarGames match będzie ciekawą koncepcją, widząc w niej właśnie walkę kobiet. I szczerze mówiąc, nie wiem, co więcej mogę dodać na temat tego starcia. Mam nadzieję, że właśnie skupi się on bardzo mocno na osobie Rhea Ripley, która też zgarnęła w zasadzie przewagę dla drużyny Bayley, czyli dla tej drużyny, w której ona jest. Myślę, że w drużynie face'owej mogą pojawić się jakieś komplikacje, kłótnie i szczerze też na to liczę, bo być może w drużynie face'ów dostaniemy również jakiś heel turn. Na pewno byłby to ciekawy obrót spraw. Finalnie tak mimo wszystko stawiam na zwycięstwo drużyny Bayley. No i moi drodzy, creme de la creme, czyli walka main eventowa WarGames Match mężczyzn. Drużyna Bloodline kontra drużyna Brawling Brutes. Roman Reigns, Sami Zayn, Solo Sikoa, Jey oraz Jimmy Uso przeciwko Sheamusowi, Butchowi, Richowi Hollandowi oraz Kevinowi Owensowi i Drew McIntyre'owi. Ja mówiłem już o jednej rzeczy. Mam nadzieję, że to Sami Zayn i Kevin Owens rozpoczną właśnie ten mecz. Która drużyna zgarnie przewagę, dowiemy się podczas dzisiejszego SmackDown i oczywiście o tym poinformuję Was na karcie społeczności i grupie na Facebooku, także schodźcie w opis i dołączajcie właśnie do grupy WrestleOne. Natomiast co można i co trzeba powiedzieć o tym WarGames meczu, to że na pewno powinno wydarzyć się w nim coś nieoczywistego. I mimo tego, że wiele się o tym spekuluje, to nieoczywistą rzeczą będzie jakiekolwiek namieszanie Samiego Zayna w całym przebiegu tego pojedynku, czy nawet odwrócenie się od The Bloodline, czy jakakolwiek mała pomoc na rzecz samego Kevina Owensa. Widać, że coś na linii Owens-Zayn iskrzy. Do czego to prowadzi, nie mam pojęcia, ale oby jakiś punkt kulminacyjny miał miejsce właśnie w tej walce. Coś po prostu musi się wydarzyć i osobiście mam pewien scenariusz na zwycięzców tej walki. Roman Reigns od długiego czasu nie przegrał walki o tytuł mistrzowski i ta walka nie jest o tytuł mistrzowski, więc niech drużyna Bloodline przegra w jakikolwiek sposób, być może przez Samiego Zayna, może przez kłótnię Zayna z Jayem, może to Zayn i Jay zostaną jako ostatni w tej walce, to w ogóle <laughs> byłoby mega pokręcone. Tylko pytanie, kto wtedy miałby odliczyć Romana Reignsa? Ktoś musi, no bo jakoś muszą przegrać tą walkę. I wyobraźmy sobie scenariusz, w którym to Sheamus eliminuje Romana Reignsa. Dla mnie osobiście byłoby to genialne, aby Sheamus zawalczył z Reignsem o tytuł mistrzowski WWE, bo przecież przypina mistrza, więc jednocześnie zyskuje szansę walki. To byłoby świetne. To byłoby takie też przypieczętowanie naprawdę dobrego roku Sheamusa w WWE, tak wbrew pozorom naprawdę udanego. Jakby jednak nie wyglądało to starcie, stawiam tutaj na zwycięstwo drużyny face'owej, na zwycięstwo drużyny Sheamusa. WWE poinformowała nas o jeszcze jednej rzeczy, mianowicie po gali Survivor Series odbędzie się specjalna konferencja prasowa z kilkoma uczestnikami tej gali. Będziemy mogli ją obejrzeć na żywo na Facebooku, na YouTubie oraz na TikToku. Dziś w nocy ma jeszcze miejsce gala SmackDown, podczas której również może wydarzyć się kilka rzeczy, które wpłyną na kartę walk Survivor Series. I poinformuję Was oczywiście o tym na grupie na Facebooku oraz na karcie społeczności, bo jak już wspominałem, jestem obecnie na wakacjach na Malcie, więc ten film nagrywany był dla Was na zapas przed moim wyjazdem. Dajcie, moi drodzy, w komentarzach pod tym filmem znać, jakie Wy macie oczekiwania do gali Survivor Series i przedstawcie swoje predykcje. Ja dziękuję Wam za obejrzenie, zostawcie polubienie, by ten film zyskał jak największy zasięg. Jutro dostajecie ode mnie film z 10 zdecydowanie najlepszymi momentami według mnie gal Survivor Series, także wyczekujcie tego materiału, bo szczerze, naprawdę jestem z niego zadowolony. Mam nadzieję, że Wam również się spodoba. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.
The most since they Paid to see a show, got the sauce overflow, yeah. If I gotta do it, I'ma do the most. Watching me, they take no, raise a toast to the GOAT, yeah. Body be dripping in Fendi. Put